Ten cyjanek, proszę pana, to wtedy, kiedy wsiadali do tego pociągu wojskowi. No i to była nie tylko, nie tylko, że wojskowi, ale wiadomo, że to była grupa, która kontrolna, wie pan, wyszukiwała rozmaitych ludzi, którzy byli podejrzani. No więc wtedy włożyłam w usta ten, ten cyjanek. Cyjanek był ostatecznym ratunkiem, jeśli się wpadło, proszę pana, z materiałami, których się już nie dało wycofać. Ale były, były w kapsułkach takich zamkniętych, wie pan, także można było mieć w ustach i nic się nie działo. No a jak było trzeba, no to się rozgryzało i to była kwestia, proszę pana, trzech minut, że się schodziło z tego świata. No jak się jechało z takimi dokumentami i z taką misją, to się było czego bać.
No więc, proszę pana, weszła kontrola, prawda, tak jak zawsze do wagonów. Ja miałam ten cyjanek, trzymałam, no. Starałam się zachować zimną krew.